Wieczór z lodowiska w Tychach. Witają się z Państwem Michał Borek i Tomasz Klimczak, realizujący dzisiejszą e, transmisję drugiego meczu fazy play-off pomiędzy gospodarzami, mistrzami Polski G K S-em Tychy, a e, drużyną Ciarko S T S Sanok. Hubert Demkowicz z piątką Bartosz Florczak. No i rozpoczynamy e, to spotkanie. Teraz rozpędzają się Sanoczanie, ale strata Gościński. No i pojedynek sam na sam, niczym z lewej strony, ale dobrze wybijają ich mistrzowie Polski. I znów sytuacja sam na sam. Drugi raz. Dobre, ro, dobre rozegranie Wronka i pusta bramka. Dobijał ten strzał Patryka Wronki Cichy i mamy pierwszego gola. Nie tylko w Katowicach mamy otwarcie wyniku, ale również w Tychach. Pierwszą bramkę zdobywa dla drużyny mistrza Polski Michael Cichy. Sivonen, Sivonen za bramką Mareja Sivonen. Rozłożył się jak długi bramkarz G K S-u. G K S Tychy i teraz mogą gospodarze rozpocząć akcję. Szczechura do... I piękna bramka! Aleks Szczechura wycofał do Paula Szczechury i mamy drugiego gola dla G K S-u Tychy. Pippo na drugą stronę. Znów w opałach Marej. Wikila. Dobrze, na drugą stronę jest gol! Elo! Wikila rozegrał, rozciągnął tą grę na prawą stronę. Nie zdążył przemieścić się bramka z G K S-u Tychy Marej i Elo zdobywa pierwszą bramkę dla Sanoka. W końcu Sanoczanie wykorzystują przewagę na tyskim lodowisku. Bielec atakuje go Cichy, odebrał mu krążek już z prawej strony. Szczechura, Aleks Szczechura, dobrze to rozegrał. No i nie wiem, jak nie strzelił ten, tej bramki jego kolega. Jeszcze raz. Technicznie grający zawodnik. Nie mogą Tyszanie odebrać mu krążka. Sivonen. Sivonen i słupek!
Shivonen. Shivonen. Jest tam Wikila obok bramki. Jeszcze próbował e, dobijać e, przy prawym e, słupku zawodnik Sanoka. Było groźnie z prawej strony. Do przodu. No i taki odbił się krążek od łyżwy e, Kotlorza i miał szansę Bukowski. Skom jest Pippo, zablokowany, zablokowane podanie i Jean Dupuy wychodzi na sytuację sam na sam. Jean Dupuy teraz bardzo dobrze spisał się Patryk Speszny. Szczechura. No i jest bramka. Zdenerwowany Speszny. Cichy wrzucił ten krążek. Gdzieś tam ta guma chyba podskoczyła i Speszny teraz uderza e, kijem, swoim kijem e, o pleksę za bramką. No dobrze spisywał się Patryk Speszny. Ciężko mu było bronić ten strzał, jak mówiłem, jeszcze gdzieś ten Szutko na środku. Na prawą stronę Gościński, Gościński i mamy gol! Nie, wydawało się, że jest bramka, teraz poprzeczka. Raczej nie będzie sensacji, jeszcze strzał. I syrena kończąca mecz pomiędzy G K S-em Tychy a Ciarko S T S Sanok. Etu Elo najlepszym zawodnikiem Sanoka. Wyróżnił się w tym meczu. Michael Cichy, zdobywca dwóch bramek, najlepszym zawodnikiem G K S-u Tychy. Gra przenosi się do Sanoka i tam trener Ziętara będzie szukał, no, szukał zwycięstwa na własnej tafli. My dziękujemy Państwu bardzo za to, że byliście z nami.